Ciaprotto leciał, leciał bam, zgubił siły, usiadł sam, lecz zjadł miksturkę, zrobił hop i znów śmiga ponad blok. Ciap, ciap, Ciaprotto, leci jak rakieta. O, ciap, ciap, Ciaprotto, nie dogoni go planeta. O. Wiatry gwiżdżą, gwiazdy lśnią, Ciaprotto mknie tam, gdzie chcą, chmury tnie jak nóż w masłe. Świat podziwia, to jest to. Ciap, ciap, Ciaprotto, leci jak rakieta. O, ciap, ciap, Ciaprotto, nie dogoni go planeta. O. Kiedy deszcz, kiedy mgła, on i tak swój kurs ma. Ciaprotto bohater dnia, świat podbija raz, dwa, trzy. Ciap, ciap, Ciaprotto, leci jak rakieta. O, ciap, ciap, Ciaprotto, nie dogoni go planeta. O.